Z Dziejów Apostolskich. Wiele znaków i cudów działo się wśród ludu przez ręce apostołów. Trzymali się wszyscy razem w krużganku Salomona, a z obcych nikt nie miał
O.
Błogosławił wszechmogący Ojciec, Syn i Święty.
On jeszcze z głuchymi będzie. To co?
Bardzo dziękujemy za wszystko, szczególnie za to, że ekscelencja migał na te lata, że
Chcecie już iść, czy chcecie czekać na księdza Marcina? Poczekać.
On tak w drugą stronę idzie.
poświęcał czas dla nas. Wszystkiego najlepszego.
Ja jeszcze muszę
Świetnie ksiądz
To
zabrać z
migał
znaczy tak udawał, że miga.
samochodu od niego torbę na wtorek.
Ale miał dobrą wolę.
No na, na wtorek, bo przyjedziemy.
Tak, i dobrą głowę. Bóg zapłać.
Ty nie, nie, ty czasem mi nie zapomnij, mi się nie spóźnij, dziewczyno, bo ja ci napiszę, o który jest autobus, bo tam jest tylko jeden autobus.
Nie, ja nie zapomnę. Tak, tak, tak. I przekażcie kwiaty, tak. O, jedyny
Jak się spóźnisz, to ci przeleci.
szafarz, jedyny taki głuchy w Polsce, a może i w Europie, tak. Chodzi do głuchych,
Chodźcie w takim razie, Florcia,
Bardzo dziękuję.
mówią, kwiaty.
chwyćcie się za ręce, proszę, jeden drugiego.
Tak.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Co to za piękne kwiaty.
Uwaga.
Duszpasterstwo Wszystkiego dobrego na emeryturze i dziękujemy za posługę.
Przepraszam.
Dzięki również.
Dobrze, Renat, pani Wioletko, niech pani się chwyci tu za plecak.
Bardzo dziękuję.
Za chwilę będą schody.
Do restauracji, która jest z tyłu.
Ja powiem kiedy. Uwaga, jest próg.
Przy wejściu do bramy Poznania.
Próg, uwaga, próg.
Tutaj, tak jest. I tam zaraz jest wejście.
I są cztery schody. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery.
Nasza katechetka pół mszy dzisiaj migała pierwszy raz. Świetnie, świetnie. O, pokiwajcie księdzu arcybiskupowi, o, żeby nasi ministranci głuchoniemi.
Dobrze.
O, dziękuję za wszystko.
Daj, daj Roman rękę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No.
Rękę podajemy.